Michelangelo Merisi da Caravaggio. Powołanie świętego Mateusza. Pierwszy olejny obraz w rzymskim kościele, przedstawiający scenę, kiedy rzymski celnik i zdrajca, kolaborant, zostanie powołany na apostoła. Scena, którą Biblia umieszcza w komorze celnej, przeniesiona została przez Michelangelo Merisi Caravaggiego do podejrzanego spelun-, podejrzanej spelunki w Rzymie, do której wkroczy Chrystus, by powołać Mateusza na apostoła.
Lewi, synu Alfeusza, zwany Mateuszem, pójdźże ze mną.
Ja, panie?
On? Rzymski zdrajca!
Kolaborant!